W H O World Health Organization, Światowa Organizacja Zdrowia. Whistleblower, slang, rzeczownik. Informator, demaskator, sygnalista. Osoba nagłaśniająca jakieś nielegalne lub nieuczciwe działanie, na przykład rządów lub organizacji.
I'm uh, Doctor Astrid Stuckelberger.
Nazywam się doktor Astrid Stuckelberger.
I'm an expert on health, on international health, uh, since uh, more than twenty years.
Od ponad dwudziestu lat jestem ekspertem w dziedzinie zdrowia międzynarodowego.
Research, science, uh, a lot on methodology of research and ethics.
Mam duże doświadczenie w obszarze badań naukowych, ich metodologii i etyki.
And um, I have a P H D in public health and a Privatdozent in medicine, so at the Faculty of Medicine of Geneva, Lausanne, and other Faculty of Medicines.
Mam doktorat w dziedzinie zdrowia publicznego, jestem wykładowcą medycyny w stopniu private docent. Wykładam między innymi na Wydziale Medycznym Uniwersytetów w Genewie i Lozannie.
I'm expert at W H O. I've been expert uh, many times, and specifically on pandemics from two thousand nine to two thousand twelve, and uh, working with them actually many times on ethics, on pandemics, on social determinants of health, and on aging.
Z W H O współpracuję w roli eksperta. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego zasiadałam w komitecie doradczym specjalizującym się w pandemiach. Wielokrotnie współpracowałam z W H O w dziedzinie etyki pandemii, społecznych czynników pogarszających zdrowie starzejącego się społeczeństwa.
Like my family <laughs> in the U N also, other agencies, I L O, U N E P, so I know that very well.
W H O jest dla mnie jak druga rodzina.
W H O is one of the organs of the umbrella of the United Nations, specialized programs and agencies and bilateral agencies.
W H O jest jedną z wielu instytucji pod auspicjami O N Z. Współpracuję w ramach różnych programów z wieloma powiązanymi agencjami.
So you have the W H O, the International Labour Organization, United uh, Nations for Human Rights, for Refugees, um, and then you have the Human Rights Commission.
Mamy Światową Organizację Zdrowia, Międzynarodową Organizację Pracy, Instytucje broniące praw uchodźców, Komisję Praw Człowieka.
This is all under General Assembly, which is led by the Secretary General, who is today, until two thousand twenty-two, Antonio Guterres, former head of the refugees.
Na czele wszystkich tych organizacji zrzeszonych w ramach O N Z stoi sekretarz generalny, którym jest obecnie i będzie do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Antonio Guterres, były komisarz O N Z do spraw uchodźców.
So he should, as a Secretary General, and he can, tell the Assembly General in September, we need to investigate W H O because there is something not going, there is something not applied.
I to on we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powinien powiedzieć, że musimy przeprowadzić śledztwo w sprawie W H O, bo coś jest nie tak.
The international health regulation is an obligation.
Międzynarodowe przepisy zdrowotne to wytyczne wiążące prawnie, a W H O je notorycznie łamie.
It is not respected. As I worked extensively with W H O and with the World Health Organization, international health regulation, in the implementation plan between two thousand nine, two thousand twelve, even two thousand thirteen with the W H O Europe headquarters there, um, I saw that they are violating now all the regulations they have put in place.
Bardzo intensywnie współpracowałam z W H O przy wdrażaniu międzynarodowych przepisów zdrowotnych. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące trzynastego robiłam to w europejskiej siedzibie głównej W H O. I widzę teraz, że łamią wszystkie obowiązujące przepisy, które sami wprowadzili.
And for people and citizens that uh, listen, uh, you can go and look at this international health regulation.
Każdy obywatel może sam zapoznać się z treścią międzynarodowych przepisów zdrowotnych.
There are articles specifically on human rights.
Część z nich odnosi się bezpośrednio do praw człowieka.
Protect the freedom of mobility, protect transportation and economy, number two, um, protect your privacy data, which is not applied now.
Priorytetem jest ochrona prawa do swobodnego przemieszczania się, transportu oraz gospodarki, ochrona prywatności i danych osobowych.
I mean, it's all a breach in the international health regulation.
Wszystkie te prawa są obecnie łamane.
Since the international regulation implementation in two thousand twelve until two thousand sixteen, at that point, they changed the international regulation and gave more and more power to Tedros, to the Director General.
W okresie dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące szesnastego treść międzynarodowych przepisów zdrowotnych była stopniowo zmieniana. Zmieniana tak, by dawać coraz większą władzę Tedrosowi, dyrektorowi generalnemu W H O. Do tego stopnia, że niektóre państwa członkowskie domagały się jego zwolnienia i sami pracownicy W H O mówili, że nie jest on żadnym ekspertem i nie nadaje się na to stanowisko, ale zostało to zignorowane, czyli szefowi W H O nagle daje się ogromną władzę.
And to the point that some states have asked for his dismissal, and people internally have said he's not an expert, we cannot have it, and it was not even considered. So the head of W H O has have got much more power. Now, why do member states obey to that?
Dlaczego państwa członkowskie się na to zgodziły?
Well, member states, and that's something I can verify already with at least four countries, is that countries and their presidents and the governors have signed a contract as a corporate agency.
Cóż, państwa członkowskie, i mamy już na to niepodważalne dowody w odniesieniu do przynajmniej czterech krajów. Państwa, prezydenci i ich rządy podpisały kontrakt jako agencje korporacyjne.
And I can cite you, Switzerland has signed, at least in two thousand fourteen, and I think before maybe in England, the City of London is one of the key points in Europe too, um, that they are registered as a business.
Dotyczy to Szwajcarii, która podpisała ten kontrakt na pewno w dwa tysiące czternastym. A być może wcześniej też w Anglii, gdzie City of London odgrywa kluczową rolę. Na mocy tego kontraktu Szwajcaria została zarejestrowana jako firma.
So the Swiss Confederation government is a corporation signed and deposited in Brussels in two thousand fourteen.
Rząd Konfederacji Szwajcarskiej jest korporacją założoną w Brukseli w dwa tysiące czternastym roku.
We have the documents.
Mamy na to dokumenty.
I was talking with South Africa, and they have exactly the same.
Afryka Południowa to samo.
They are, the country, South Africa, is registered in New York as a corporation under the name of uh, Council Exchange International, something like that.
Republika Południowej Afryki jako podmiot zarejestrowany w Nowym Jorku jako korporacja pod nazwą Council Exchange International, jakoś tak.
Then you have France is registered as a corporation in France.
To samo Francja, która jest zarejestrowana jako korporacja na terenie Francji.
Then you have United States, and you know that Washington is registered as a corporation with the City of London and Vatican in eighteen seventy-one.
To samo Stany Zjednoczone. Waszyngton to korporacja zarejestrowana wraz z City of London w Watykanie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku.
So we already have four states, and I think we can go all over the place.
Tak więc to już cztery państwa członkowskie, a sądzę, że to samo jest z resztą.
And our governments are not democracies.
Nasze rządy nie są demokratycznymi państwami.
Our governments are puppets of a multinational that is making business on people.
Nasze rządy to marionetki międzynarodowego konglomeratu, który zarabia na ludziach.
I know that some of the experts have talked openly, and they're more expert than me from Wall Street, saying that every person that is born has a social security number and a number, and this goes directly to the multinational on top, which is corrupted, and are using people, you know, like common goods, uh, consumer goods or social bonds.
Niektórzy eksperci, ludzie z Wall Street, siedzący w tym temacie dużo głębiej niż ja, mówią o tym całkiem otwarcie. Każdej osobie nadawany jest przy urodzeniu indywidualny numer, PESEL, przekazywany bezpośrednio ponadnarodowym skorumpowanym podmiotom. Handlują oni ludźmi na giełdach niczym towarem, produktem, zestawem po obligacje społeczne.
And that's my explanation.
Tak to wygląda.
The, the, the last explanation, and this comes from uh, lawyer Lin Wood in the U S A, who is with Sidney Powell, the two lawyers who are uh, around General Flynn and, and President Trump.
Na koniec coś, o czym dowiedzieliśmy się od amerykańskiego prawnika o nazwisku Lin Wood. Współpracuje on z Sidneyem Powellem w kwestii generała Flynna i prezydenta Trumpa.
Lin Wood has documents and has disclosed some of them, that some governments, and for example, the Supreme Court of Justice or some key positions, have been blackmailed, their family to be killed, the, the person himself or herself to be killed.
Lin Wood jest w posiadaniu dokumentów, część z nich już ujawnił, z których wynika, że niektóre rządy oraz na przykład Najwyższy Trybunał Sprawiedliwości, ludzie na kluczowych stanowiskach są notorycznie szantażowani, grozi im się, że ich rodzina zostanie zabita lub oni sami.
If that doesn't work, they take them, kidnap their children, kill their children.
Jeśli to nie poskutkuje, porywają ich, porywają ich dzieci i zabijają je.
And it has happened in the U S.
To się dzieje w U S A.
Or the worst form is they uh, ask them to abuse a child or that they kill the child.
Jest jeszcze gorzej. Zmusza się ich, by to oni skrzywdzili lub zabili jakieś dziecko i całe zajście się nagrywa.
So they have all sorts of horrible corruption.
Cały arsenał okropnych metod korumpowania.
They are also linked to the Epstein um, so you can imagine everything behind.
Mówimy tu o ludziach z kręgu Epsteina, więc możecie sobie wyobrazić, co tam się dzieje.
But what I'm saying is that the governments are taken in a black, double, triple blackmail.
Grunt, że rządy uwikłane są w system podwójnego i potrójnego szantażu. W tej sprawie koniecznie trzeba doprowadzić do śledztwa i procesów karnych, aby odzyskać wolność.
And this is part of the investigation we absolutely have to do and bring to reclaim our freedom.